Uwaga, sprowadzam ducha.
Czemu?
No chyba żartujesz. Nie, nie, nie.
Ja myślę, że nie żartuję.
Eee.
O Boże drogi, on nie żartuje.
A, tu nie ma przejścia! Idźcie do wyjścia, szybko! Szybko!
Ja biorę pelerynę.
A!
Czekaj, zrobimy coś jeszcze. Dobra, liny.
Y, y, może tą, dobra.
Ej.
Okej.
Zrobiłem, co mogłem.
Dobra. Nie, no, nie wiem.
What? O, a, a,
No bo jeszcze drugie. Do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia.
Bye bye. Fuck. Jej. Giń od no, fuck you.
No to wyjścia, po co ją bijesz? Idź po prostu.
No idę, idę, idę. Ale nie wiem, gdzie ona jest teraz. Jest na górze, nie?
No, na strzałeczkę. I tam masz chomiczkę jeszcze, ale ja trochę boję ci mówić, że masz...
Nie, nie, ale ona. Fuck you!
Jezus, że masz chomiczka.
No ja chcę chomiczka, tak. Ratować. Uratuję chomiczka. Nic, nic się złego nie stanie, jak uratuję. Okej. Strzelaj sobie. Dobra, okej, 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 okej. Czyli nóż działa basically jak bat, tylko mocniej, nie?
Jak maczeta, jest mocniej, jest moc...
Bo widzę, że nawet też ma do tyłu, więc mogę tak z tyłu, z, z tyłu jak będzie mi stał, to, na, to będzie tak jak, jak bat działać, że mogę tyłem stać i jeb...
Znaczy no...
Nie, nie jebnie.
Mhm.
Nie jebnie od tyłu tutaj.
Nie. <clears throat> Znaczy, wydaje mi się, że to jest po prostu mocniejsza maczeta.
Okej. No maczety nie umiem.
E, a wolisz bardziej właśnie Minecrafta, czy wolisz Terrarię?
No w Minecrafta grałem więcej.
Mhm.
Poza tym, o wiem, grałem jeszcze przez chwilę w tę gierkę, co była Starbound, o.
Mhm, mhm.
Podobało mi się. Okej. Jeszcze weźmiemy chomiczkę, nie? Niestety.
Dawid mówi, żebyś nie zapomniał, żeby go zabić.
To nie jest to, co ja robię.
O, nawet Rozpad Eternitu mówi, że, że ten, streamowałeś Starbound lata temu.
Streamowałem Starbound?
Bo zakładam, że o, o to chodzi właśnie, mówiąc, że klon, y, y, kosmiczny klon Terrarii.
No. Okej.
Rzuć po miecz.
Hop. Wrócę.
Idź po miecz właśnie. No sorry David, chomiczek nie umarł, ale indyk już tak. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy.
Ach.
Zawsze jest to jakiś animal abuse, prawda?
Właśnie wszyscy płaczą za każdym razem nad tymi e, chomikami. Nikt nigdy nie zapłakał z was e, nad indykiem.
No bo wiesz jak to jest, no jedno się kocha, drugie się je.
O, no właśnie. No właśnie. Taka prawda o was, Polaczki.
<laughs>
Kukix mówi, że zawsze płacze za indykiem.
O, what?
David też.
E, indyk się rozpada na nie mięso, jak się go z noża.
No bo maczetą też tak się dzieje.
No to... Przecież to miała być dobra broń, miała być super rzecz, super przedmiot, a gówno.
No bo nie morduje się indyków, <laughs> więc nie dedykowany indykom.
Ojej. To jest, ja bym powiedział właśnie, że to jest dosłownie metoda, jak zazwyczaj się zabija indyki.
Nie jesz surowego indyka.
Dosłownie. No ale nie, ale najpierw go zarzynasz.
No, no tak. O, Gołębiewski przyszedł.
Nie, żeby to było ładne słowo.
Cześć, Gołębiewski.
Przepraszam, ogólnie jesteśmy tutaj wegetariańsko bardzo pozytywnie nastawieni, tylko
E,
Tak.
Spelunky wyzwala takie negatywne.
gdzie, gdzie Gołębiowski przyszedł? A, w sensie, że na czat, okej.
Na czat.
Okay. Myślałem, że myślałem, że na głosowej, właśnie tak się zastanawiałem, że dlaczego, dlaczego go nie widzę.
Nie, ale od razu to spytał, czy właśnie ile chomiczków nie żyje, więc jakby on już wie.
Okej, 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 okej.
Dzisiaj, dzisiaj Gołębiewski bardziej pieski obrywają niż chomiczki.
Fuck, nie, nie robimy tak.
Nie, nie, zostaw to.
<laughs> A, a nie, nie,
Wszyscy pytają, ile chomiczek umarło, a nikt nie pyta, jak.
O nie!
nie!
O nie.
W przeciwnym kierunku miał polecieć, bo ten nóż, bo ten nóż to jest gówno!
Ajajajaj.
Ten nóż to jest dla dzieci zabawka, a nie prawdziwa broń.
Boże jedyny.
Ledwo dotknęło!
Czy my mamy przyjść i pokazać, jak się korzysta z, z miecza?
Co?
Czy mamy tam przyjść i pokazać, jak się miecza używa?
Że ja wam przyjdę zaraz. Ja wam przyjdę, dzieciaki. E, da, ale to muszę dołączyć do tego. E, Gamer Girl, załączysz ten? E, w sensie założysz?
A, czy ja mam zaprosić, tak?
Tak, bo ja nie umiem.
Dobra.
Dobra, to co, jedziemy.
No nie wiem, nie zdążyłem wybrać postaci, jestem basic.
Cyk. A.
You basic.
Spoko. Znowu dziewczęcy skład, najlepszy skład.
Au.
That's just, po prostu potrzebowałem mocniej powiedzieć, że you basic, ale nie będę więcej rzucał w ciebie garnkiem.
To jest... Na początku się zastanawiałem, którą postacią grasz D M, ale potem już wiedziałem.
<laughs> Well. O, okej, teraz to nie ja byłem winny. Teraz to się wydarzyło po prostu.
Kurwa, Maciek, to zaraz wytnę.
Ajajaj.
O, shit.
Ale tru trudne nam się wylosowało strasznie.
Ajaj.
Słuchajcie.
To pochodnia?
Mm.
Że może zapalić?
Na przykład.
O, super.
Chomiczka.
Nie, chomiczki.
Jest K.
Kurde. Mm.
Chciałem zamrozić tego jaskinioku.
Tu jest sklep.
Co mają w sklepie? Uuu, jakie budki.
Proszę bardzo, kup sobie, co tam chcesz. Mama stawia.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kitko!
Słyszę już gdzieś.
Ja wiem, gdzie jest, widzę. Kitko! Moje kitko.
Ja chyba spróbuję wziąć dzbanek.
Znajdźcie sobie dla siebie kotka. Ten jest mój. Kitko, uważaj. Zły pan. Indyk też mój. No. Zarąbiście, kurde. Który jesteś mój? Ty nie jesteś mój. Ty jesteś mój indyk.
O,
I'm so sorry, I'm gonna be the perfect. Przepraszam, nie daję wam nic kupić, teraz wszystko ja mam. Chcesz, nie chcesz wierzchowca, David?
Grzęczki.
Wolimy żyćko. Bo w sumie ty masz dwa żyćka, to może przydałoby się, co?
A ja się czuję dobrze.
Okej.
E, kot polizał indyk.
Misklik.
<laughs> Mam nadzieję, że mu smakowało. Że sobie smaka za dużego nie zrobił.
Tam widzisz tam gdzieś klucz?
Jest, aha, klucz.
Jeszcze nie.
Jest?
Nie znalazłem tutaj na dole na razie.
Eee, dobra.
To za to dużo biedronek.
Kurde.
Trzeba na niego skoczyć.
Jakbyście chcieli.
Ja na niego skoczę.
Dobra. O, no nie, ten nie żyje.
O nie, o nie.
Chomiczek żyje.
I to jeszcze z Freezegunem tam spadł.
No ja na razie na dół idę z chomiczkiem. Zo- Jezus Maria.
Wiedziałem, że to zrobię.
<laughs> Nic mu nie jest.
O.
E, dobra.
O, tarcza.
Skąd jest tarcza?
E, czat skomentował to wydarzenie jako klasyczny dem.
No właśnie nie wiem.
A, there we go.
Klasiko. Dem move. Klasyczny dem.
Uwaga, uważaj indyczku.
Vintage.
Znaczy ty, chomiczku. Tutaj w lawie, jakbyście poszukali, to
Ten
Jest jetpack.
tu, to tu w lawie jest yy, moja broń.
Uuu. Gdzie? W lawie.
O, jetpack.
Mhm.
Uuu, uuu, uuu.
Ale nie, nie mamy tego.
Zrób to.
No nazbierajcie, kupcie pieniądze jakieś.
No właśnie. Kurde. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Trzeba tu położyć najpierw tarczę.
No dobra.
Zamrozić gościa? A nie, nie potrzebujecie pomocy. Super.
Ojeju.
E, to David, jakbyś tam przelazł na drugą stronę, bo się trochę cykam.
No ja też.
<laughs> Dobra, damy radę.
Ja, się, ja, ja, bez, ja za każdym razem bez strachu w takiej sytuacji.
Dobra, jest, jest, jest.
Bez problemu.
No tak, a później ginie.
<laughs>
<laughs> Dokładnie.
To jest ważne, ale ginę na swoich warunkach.
E,
On sprzedaje?
<laughs> Zostawię kill off i chyba pójdziemy, co?
dobra, to ja idę niżej, idę szukać truchła, znaczy trumny. E, chuchnij go, nie, nie zabrać, tylko chuchnij go, proszę. O, dziękuję. Aha, do sklepikarza jest to, czekajcie, nie tak.
Ej, zaraz tu my mamy Udjat Eye,
Zostań.
O, ja zrobię
czy nie?
Oh my god.
sklepikarza, ja zrobię sklepikarza. Zostaw tego
Nie no, wydaje
E, nie.
psa, już, on już jest martwy dla mnie.
mi się, że płynęło razem z demem.
Dobra, jeszcze jak chomiczek nie żyje.
No. Wzięcie jako pół chomiczek.
A.
Jej!
E, wiesz co, Dem? Może ja bym zabiję? A dobra, proszę bardzo.
Jej!
Tylko uważaj na typa. <laughs> No nie, bo cię typ zaraz zabije.
Nie! O nie, Gildur, wszystko dobrze?
O nie! Tak, znaczy no tylko yy, tak, kill off został, no ale trudno.
O, przy, przykro mi.
Eee.
No ale nie, spoko.
Po prostu potrzebowałem pokazać, że nie trzeba się bać.
Kill off to kill off.
Że pan sklepikarz jest już w odwrocie.
No nie mamy Udjat Eye'a.
Aha, nie mamy Udjat Eye. Okej, zapomniałam o tym.
No właśnie, to my i tak do nigdzie nie pójdziemy.
Dobra.
No.
Nie, no po prostu... O, o, o.
Wow, wow, wow.
Eee...
Hmm.
O Jezus, to za dużo ten lawowy.
Znaczy... Jezu, co tu się dzieje?
O, uważaj, uważaj, uważaj.
Co tam?
Bo to jest żaba, która pluje żarem.
Żabu.
Ropuch.
Żaba, to ja, dzień dobry.
Hmm, nie wiem co robić, nie wiem co robić.
A, a, pomóżcie!
Tutaj przejść, tylko uważaj.
Jezus Maria. Jak ja mam tam przejść? No dobra, to nie przejdę.
Okej, I'm okej, I'm okej, już nieważne.
Tutaj na dole.
Zastanawiam, czy nie dalibyśmy rady do Blada.
E, no to kto pierwszy do wyjścia, ten super. Jest jetpack w sklepie kolejny.
Hmm.
What? Dwa jetpacki, ale by było super. Róbmy to.
No.
Tylko, że pani... Aha.
Ja pomogę jako du duch.
Dobrze, dobrze.
O, o, jest twój ulubiony teleporter.
Tak, tam pójść do niego.
Właśnie. Czekaj. Masz sześć bomb.
No.
Bo tu jedna,
Chyba ten faktycznie.
O, słuchajcie, jak patrzycie w dół, to ja mogę go zamrozić tu i teraz, ale to, to I guess nie jest super przydatne.
jedna...
No możesz, tylko...
No działa, spoko. Spoko, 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 bo możemy, czekaj. Tego psa bym się pozbył tylko.
Czekaj.
Zamroź psa, zamroź psa właśnie.
O no.
O, super.
Tutaj
A, tędy.
Tu bomb.
myślę, że jedna bomba starczy, nie?
O!
Aha.
Po jetpacku.
Nice, to po jetpacku.
<laughs> Bomba. Dobra, nie ma jetpacka, ale żyjemy, spoko.
<laughs>
Teraz, teraz uwaga, bo to jest tarcza.
Uwaga, tam jest drugi, tam jest drugi, no.
Weź tarczę może, David.
Ale o fuck.
Żeby się bronić.
Może, może.
O, sklepikarz strzeli
Czekaj, wezmę. Kurde.
Weź tarczę, weź
się sam w siebie
Dobra,
tarczę właśnie.
wtedy.
dobra, dobra.
I on odbije to. Aha.
O god.
Aha, typy.
Okej.
O, dobra.
Okej, super.
Ojej.
Okej, okej, zginął.
Pięknie, pięknie.
Też teraz Dem w ogóle nie pokona Hank, nie pokona Olmeka, bo nie żyje.
Poproszę instruktaż, jak się pokonuje.
No, no.
Musisz po prostu bardzo mocno wierzyć w siebie
Okej. Dzięki,
i
Czekaj, zobaczymy, co
Frog.
się uda.
jest na górze. O, fuck.
Boże,
Hmm.
O, świetnie się zaczyna.
Boże, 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 dobra.
Oby tak dalej.
Co to było?
Co żeś zrobił, Dem?
Czy ty mnie zamroziłeś?
Stało?
Co?
Zamroził cię, David. Znaczy, no, zamroził cię Dem.
Słuchajcie.
O nie. Nie tak miało być.
Ja rozumiem, albo, albo, albo ty, albo nikt, tak?
Albo ja, albo nikt.
O. Dobra.
Jedziemy teraz Gamer Girl. David, dawaj ją.
Kibicujemy Olmekowi.
Dawaj ją. Co no? Dawaj ją.
Tak. Ja się ich boję.
Złożymy ją w ofierze.
Nie.
Go! <laughs>
<laughs>
Jezus Maria.
Ale to było polskie.
Okej, teraz na serio.
No coś tam na gorzej, no.
Teraz na serio.
Może to jest takie super. Wiecie co, bo to jest taka różnica, bo to jest to, jak ja się zawsze zachowywałem. Tylko teraz, jak już jestem internetowym celebrytą, to ludzie się to śmieszy, a nie wkurwia.
O no.
No nie, to miał być wazon, nie interesuje mnie podnoszenie ciebie.
<laughs>
Wazon jest tutaj, duchowy. Co wy tam rozwalacie?
Davida. Bo mówi, że nie chce mnie nosić.
Tego pieska.
Niżej, niżej, nie tutaj.
Znaczy ja cię mogę nosić, tylko nie wiem, czy będę zadowolony.
Co, co mówiłeś tam minutę temu, że to już koniec? Że już nie będzie tego powtarzanego? A tu znowu.
Czego nie będzie powtarzanego?
Skrzynka.
Gdzie po...
Atakowania innych.
Nie!
Ten schodzi w ogóle, nic nawet nie spojrzy.
Super.
No to weź linę i już po prostu idź z tym chomikiem.
Super.
No to idźcie, bo ja już mam...
Jak...
Aha, bo mam psa. Weźcie, dam wam
Ale...
Mm.
psa, czekajcie.
No nie no, linę.
Rzuć go.
Jezus, zużyj tą linę.
Przerzuc, czekaj.
Rzucaj.
Ach.
<laughs> Nie wierzę.
Czekaj, bo to wystarczy go w dziurę trafi. O, jest! Był przez chwilę.
Masz.
Dobra, dziękuję.
Dobra, dajcie tego zwierza.
Ja.
Jezus Maria.
Gdzie jest pies? <laughs> Tutaj jest, tu jest pies.
Chodź, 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 chodź.
Jezus Maria.
Czekajcie, jeszcze psa trzeba.
Dobra, ja wychodzę.
<laughs>
Nie.
Normalny chomiczek?
Z klątwą.
Klątwą?
No bo ktoś dał mu klątwę.
Ktoś tak.
Ktoś na przykład
A co się stało?
Ja nie mogę grać
rzucił tym psem.
Ma jedno życie wtedy.
na poważnie z ludźmi, przepraszam.
<laughs> Jezus.
Muszę się trzymać od was z daleka, bo będę znowu odwalał.
O.
Nie mogę być w waszym towarzystwie. To jest choroba, to jest straszna choroba.
<laughs> Taki się urodziłem.
Uwaga, sprowadzam ducha.
Czemu?
No chyba żartujesz.
Every man for himself now.
Myślę, że nie żartuję.
Nie, nie, nie. Dem.
O Boże drogi, on nie żartuje.
A, tu nie ma przejścia! Idźcie do wyjścia, szybko! Szybko!
Ja biorę pelerynę.
A!
Czekaj, kupimy coś jeszcze. Dobra, liny.
Y, y, może tą, dobra.
Ej.
Okej.
Zrobiłem co mogłem.
Dobra. Ja nie wiem, czy ja nawet chcę go wskrzeszać. Ja nie wiem.
<laughs> Pomóżcie mi.
Znaczy wiesz, jako duch też może wam zrobić troszeczkę problemów, więc
Okay. No i
Właśnie.
Tak, przepraszam.
to podejrzewam. No ale
Nie no, w sumie może
Dziękuję.
on jest...
jako duch zrobi więcej na krzywdy.
On tutaj jest streamerem, także
Uwaga.
pamiętaj,
<laughs> Musi
No.
żywy Dem jest bardziej niebezpieczny dla samego siebie, ale martwy Dem jest niebezpieczny dla was.
się... Boże. Jaki reżim. <laughs> Dziękuję, że chcecie grać ze mną.
No, to prawda.
to jest ołtarzyk.
O!
O, to może te, Dema poświęcimy.
O, dajmy go, dajmy go.
<laughs> Przynajmniej na
Chomik jest u
Ja no...
coś się przyda.
góry, chomik jest w podziemnym sklepie.
Ja wam dam. O nie, idzie tutaj, naprawdę tutaj idzie.
No.
Ja ci dam.
Kurde.
Chodź tutaj. Dobra, okej. Wanna fight? Wanna fight? Wanna fight about this? Okej, okej, okej. Okej.
Ja już do was nie wrócę, bo nie chcę marnować lin.
Fuck. Cholera. Okej, okej.
Jest tu sklep.
Fuck. Nie!
Jest pelerynka.
Możesz ty w mordę. Blisko było. Chodź tutaj. Idziesz na prosto na ołtarz. Gdzie twoje miejsce? Już, jakby... Ja, mi nawet nie jest żal, bo jesteś robotem. No, no, no. Fuck. Nie, nie, nie. No. Nie!
Poświęciłaś go bardzo.
O nie, ale ja jestem streamerem, nie można, tak?
<laughs>
Ups.
<laughs> I masz za swoje.
Już?
Przewróciło się, niech leży. Skurwiałem sklepikarza.
Idziemy?
Bum.
Idziemy, idziemy.
Ja pierdolę.
No.
O nie, bo teraz się wkurzy.
No, chyba tak.
<laughs> Uwolnijcie mnie, jest trumna na dole.
<laughs> Chyba śni.
Potrzebujecie wszystkich rąk, jakie się da znaleźć do pomocy tutaj, bo będzie sklepikarz.
Aj. No.
Będziecie mnie potrzebować do pomocy z sklepikarzem, żeby go
Dobra, dobra, dobra.
No dobra, tu jest trumna.
pokonać.
Dobra.
O, dziękuję.
Fuck, fuck. Uf.
Okej.
Ups, e, przepraszam.
O nie!
Musimy się spieszyć.
O, o.
Buty. Fuck, zabrał mi.
Bierzcie moje rzeczy, bierzcie moje rzeczy, bierzcie tę skrzynkę.
O, duch idzie.
Fuck.
Mm.
No, dlatego właśnie mówimy, że, że musimy się spieszyć, bo niechcący rozwaliłem ten.
Słuchajcie, duch idzie. No to lecimy, lecimy, nie śpimy, bo się obudzimy i co będzie. O, o.
A właśnie, bo ja mogę tego.
Mm.
Już was pogonię tym duchem.
Zrobimy... Hop!
Ups.
Umarłeś? Kurde, Boże, z jakimi ja amatorami gram, no po prostu nie wierzę.
Tak, bo chciałem zrobić... <laughs> Chciałem zrobić trik, ale mi nie wyszedł.
Zostaw mnie, duszku, zostaw mnie. Ty też mnie zostaw. Nie róbcie mi krzywdy. Dziękuję. Okej, jedziemy dalej. Trzeba mieć po prostu...
No, został najlepszy gracz.
Trzeba mieć posłuch.
Boże, zero przedmiotów. Nie wierzę w to.
Czwiorka, dziękuję. No, to co robimy? To do lawy, wiadomo.
No i dobrze powiedział, że trzeba było go wskrzesić.
Idziemy po klucz?
Tak.
No jak znajdziesz.
Dobra.
Jest, jest tutaj.
Fuck! Jedź. Się odwraca w pewnym momencie.
Dobra, czekam na to jedno. Masz jedno życie jak coś.
O. Spoko, spoko. Jeden punkt? O! Ile mam, ile mam lin, ile mam bomb?
No.
Let's podliczmy je wszystkie.
Masz wszystkiego sto.
<laughs> A!
jeden, zero, zero. <laughs>
Zdradliwe.
To co? Na poważnie teraz. Tomek.
Teraz na poważnie, Dem, zostaw ten dzbanek.
Boże drogi, jak to się stało?
O, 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 idziemy do ducha. Idziemy do sklepu z duchem. Zaprowadźcie mnie. Gdzie, jak, jak się ten sklep nazywa? Gdzie on jest?
Ja, ja nie mam pojęcia, ja tam nigdy nie byłem.
On jest później, później jest.
O fuck, nie, o fuck.
Czyli do czwartego świata musimy się dostać, tak? Czy coś?
Jesus.
Bo myślałem, że to jest ślepa uliczka.
Eee,
No bo to jest ślepa uliczka.
jest coś policzka.
O, tu jest wyjście.
Hmm.
Ups, ups, ups.
Umarłem.
Dobra.
Ja go powstrzymam.
<laughs>
Dobra.
<laughs>
Okej, koniec. Ja już, ja, ja już skończyłem, bo y, muszę do toalety i już nie wrócę na granie.
<laughs> No spoko, mam podobnie.
No okej.
Super. E, dziękuję, że byliście cierpliwi dla mnie.
No spoko, było śmieszne.
Tak.
Spoko. To tylko.
Nic się nie nauczyłam, ale było śmiesznie.
<laughs> To tak.
Nauczyliśmy się współpracy.
O, największa z wartości.
Prawdziwą nauką były przyjaźnie zawarte po drodze.
Dokładnie.
Tak jest.
Tak.
Dobrze powiedziane, Frog.